Cześć, z tej strony Pantera, a ze mną dzisiaj jest Kruk.
Siema.
No i oczywiście Tygrys.
Wziąłeś mi rozpoczęcie mojego filmu. Dobra, teraz ja. Siema, z tej strony Kruk, a ze mną jest Pantera.
Siema, siema.
Uuuu, i Karol, który jest na Skype'ie.
Ua!
Ale to nieważne.
Witam.
Jakby co gram.
No.
Ja gram na Panterę.
On jest słaby.
Mhm, bardzo. Tak jak ty.
Gdzie jesteś?
W dupie. A oczywiście będziecie mieli jakąś tam muzyczkę, żeby się nie nudzić, jakby była cisza.
O.
<laughs> No to macie grać.
No, a nie gram.
Oh, shit. Ej, weź mi włącz udostępnienie.
Jak ty przeżyjesz? LOL! Ale zlamiłem.
Nie, to zawsze lamisz.
No.
Wsada ci zrobiłem jak nic.
No, a to był ten minus. O, jakiś Dimo zero pięć.
Dobra, to ja, ja na razie spadam. Wiecie co, ja będę za chwilę. Ja spróbuję tam podpiąć tego kompa.
Gdybyście się dziwili, skąd mam takie bronie, to jest event na Tuesday.
No, ode mnie, nie, to ja, ja mu kupiłem, nie?
Ja, no, no, no.
Kupiłem mu i... Kurde. Sienia zna.
Ja nie mogę.
Dimo, Dimo.
Dwa na jeden jest, ale nieważne.
Dimo, Dimo. A i tak jesteś słaby. <laughs> Nie no, żartuję, jesteśmy tacy sami, może trochę lepszy jesteś.
Jasne. Mam większy level, pierwszy raz zacząłem w ogóle w to grać.
No.
E, gramy od zera. Praktycznie pierwszy raz w to gram. Znaczy, nie pierwszy raz, no trzynasty level mam, czternasty.
No. Tylko pierwszy raz tak... Tak.
czternasty level mam, ale...
Dłużej.
No dłużej niż ty. Ale w ogóle pierwszy to jest moje pierwsze konto w tej grze.
Ale ja.
No. Ty nigdy nie grałeś w Warrocka? Ty grałeś w Warrocka, nie? Czy nie?
Grałem, grałem.
Ja nigdy nie grałem.
Nigdy Karol mówił, że coś grałeś.
Nie, to u Pawła, ale to jedną grę. Ale to już było chyba z cztery lata temu.
A, rapapa, no, kurde. Ja muszę coś znowu wrzucić na tego YouTube'a, bo ludzie czekają, czekają.
A ile masz subskrypcji w ogóle?
Kurde, aż czy...
O, a ja, ja mam cztery.
Już?
Znaczy ja... Nie, e, ja mam na drugim koncie. <laughs> Ale to nie jest tutaj.
Kurde, jaka jesteś?
Gdzieś.
Ja pod Marią.
Mhm.
Wiesz, że ci powiedziałem serio. Zobaczysz to na, na filmie. Ale miałeś laga.
Ciu!
Masz, masz trzech ludzi.
Albo ty mieć level. Ty masz dwóch.
Czerwonych masz.
O, Onslaught, snaj- snajper i medyczka.
Gdzie jest ten snajper?
Myślisz, że ci powiem?
No. <laughs> Siedzi kominiarz na drabinie, fiku, miku, już w kominie. Siabadabadu. O, zabiłem kogoś.
No tak nie było. Snajpera, chyba.
Tak.
Tak.
Jestem taki epicki. Teraz gdzie jesteś?
No.
Czemu jestem sam?
Są na dwóch jesteś. Pewnie zabierz na zawodu. Tamten, nie, nie wiem, czy tamten gra dobrze. Raczej nie. Słyszałem strzały, ale to pewnie on strzelał.
Co za debil do mnie strzela.
No to pewnie on. No, no on. No, jesteś u góry.
A ja wiem, gdzie ty jesteś.
Ciu. Plant. O kurde.
Jaka jest wasza?
Nie powiem ci.
No serio, powiedz.
No, czemu miałem ci powiedzieć, że jesteś w przeciwnym teamie?
No ja ci mówiłem.
Jasne. No już wiesz zresztą. Ty miałeś w ogóle granata, bo się bałem wychodzić. Znaczy bałem się e, tam chować nawet. Jezu, on cię nie widzi, co za idiota. Ale masz level.
Serio, mnie idiota. Triple kill.
Masz level.
O Boże! Jadę sobie po nowy mikrofon, bo ten jest lipny jak drzewo sosnowskie.
Co?
To było złe jak klapki Mojżesza.
What the fuck? Ciu. Z dwóch stron walcie się wszyscy.
Jasne, z blisko mnie zabił. Ale zabiłem to...
No!
Na...
O mój Boże!
Ej, chłopie, ty byłeś tam u góry? To ja strzeliłem do ciebie, ja strzelałem do ciebie i strzelałem równocześnie na dół.
No, ja byłem.
W tym ten, ten z dołu mnie zabił.
Super.
Grasz snajperem?
Po prostu jesteś haker. Nie.
W ogóle... W ogóle nim nie grasz. A! Już kampi. Jestem głupi.
O, błąd nagrywania, super. Czemu mi się tak dzieje?
No, nagrywasz na Camtasii.
Czekaj, nie zabijaj mnie. No, coś mówię, nie?
Ja cię nie zabiłem.
Nie zabiłeś mnie i tak.
Mnie mnie zabili.
No, mój Boże.
Jakiś Kaputi X dwa.
Dobra, fail znowu. Muszę za jakiś inny program do nagrywania obczaić. Najlepiej Fraps, Fraps i do dźwięku inny program.
Rapsem.
Karol coś pisze.
Wiem, nie chce mi się sprawdzać.
Kruk, ważne, podaj nazwę konta na YouTube, dokładna nazwa, napis na intrze, nazwa konta. X... E,
A po co mu?
Kurosław.
Napisz mu, że ja też chcę.
No on też chce. <laughs> Przecież tylko on cię słyszy. On chyba nie gada dlatego, że nagrywasz.
Tak, on tu jest? No, ja też chcę. No.
Zacznę!
Motherfucker.
Kurde, nie zdążyłem zmienić. Miałem iść, nie miałem iść snajpera.
A teraz gdzie jesteś? Żona moja.
O Boże, głupi słupek. No, wiem, gdzie ty jesteś. Wiem, gdzie idziesz. No właśnie. A to jakiś inny gościu był.
Gdzie jest wasz? Powiesz mi?
E, Marian.
Marian?
No ale... A, was jest dwóch. O fuck.
Wyszedł? Z Marian czy dalej stoi?
Nie, a... Nie, on... No jeden u nas zawsze, więc możesz sobie iść go zabić.
A czy?
No, ale nie wiem, lata sobie po prostu. No to nie wiem, czy nawczy, czy to...
Nie gra, nie ma go tu.
No to przed chwilą jakiś tam gościu stał, zresztą.
Jaka jest wasz?
Góry, chyba w kogoś strzela.
U góry?
O, gościu go zabił.
Gdzie on był?
A... No, na tym podejściu takim drewnianym.
To mów drewniany, a nie u... Sami asfalci u nas.
U nas nie.
Gdzie jesteś?
Tam, gdzie cię nie ma.
O, super.
Zabili cię?
Nie.
No, czyli sam zostałeś. Co znaczy the plant?
Bom, podłóż rządę.
Nie wiem, gdzie jesteś.
Ja już go zabił.
No.
Dużo mu H P nie zostało. No właśnie. Czyli jednak raz chyba zostało.
sześć pięć. Ja mam sześć sześć. Tak najlepiej w naszym teamie.
Wszyscy Marian lecą mi. Jasne. Kurde, ale mnie zdjął.
Dobra, pora pokazać swój ekwipunek. Czyli Cheetaha i M P pięć Red.
Ty już, a ty już co? Nagrywasz znowu?
Nie. Chcę, chcę pokazać swoim widzom, jakim jestem koksem.
Ale ja nie widzę przecież.
Ale widzą, jak zabiję. No właśnie.
Fart.
Proszę zobaczyć tutaj, kto kogo zabił.
Mm.
Kruk, białą panterę, lamę zresztą.
Tylko że was jest czterech, a nas jest dwóch.
No trudno, ale i tak cię zabiłem.
No bo frajerzy zawsze mają fresha.
Z Cheetaha teraz pora pokazać M P pięć Red.
A gdzie ty jesteś, Michale?
O kurde.
O, chyba ktoś tu dednął.
A było was tam dwóch, a ja sam wyszedłem.
Asysta.
Dwóch na dwóch jest. A, ktoś tu umarł.
No, ja miałem tyle H P, że kurde, baba nogi umarła.
Co ty gadasz? Co to jest w ogóle za przysłowia?
Nie wiem, wymyślał to na szybko.
Po co?
Po co? Kurde.
Dobra, już.
Jasne, ciekawe skąd. Hak, hak, hak.
Ma X M osiem, się nie dziw. Ma taki odrzut, to ma w ogóle, nie ma w ogóle odrzutu.
Kurosławie, czemu nie nagrywasz? O, dostałem paczkę, mam paczkę, mam paczkę.
Biłem, jest, zabiłem. To możesz udostępnić.
Dziesiąta paczka z rzędu. I nie dostałem, którą nie dostałem za tego.
Dawaj, udostępnij.
Michał, jak ja jest dobra.
Udostępnij.
Zostaniecie teraz i oto właśnie w tym momencie będę otwierał paczkę. W tym momencie musi się coś trafić. Michał, widzisz?
Nie, nie udostępniłeś.
No to zobaczę na tym, na filmiku.
No dobra.
Kurka wodna. Proszę Państwa, módlmy się wszyscy.
Kurka, bo...
Klucz!
F C.
F R M.
No a ja akurat tego potrzebuję.
Jezus Maria.
Do stworzenia.
To jest gówno. Jezus. Dobra, moi drodzy, kochani, jak się wam podobało, lajkujcie, subskrybujcie, nara.